12 kwietnia 1951 roku. Morze Żółte, 30 mil od skalistego wybrzeża Korei. Ciemność nocy rozrywają tylko odległe błyski i łuna pożarów na horyzoncie. Wewnątrz dusznej, przesyconej zapachem ozonu i tanich papierosów kabinie sonaru na niszczycielu USS Lind, komandor Richard Peterson przeżywa najgorsze chwile swojej kariery. Jego wzrok, zmęczony i piekący od wielogodzinnego wpatrywania się w zielonkawą poświatę, śledzi chaotyczne linie na okrągłym wyświetlaczu. To, co widzi, nie przypomina uporządkowanych ćwiczeń na Atlantyku. To kompletny bałagan. Ekran sonaru jest zaszumiony, pełen fałszywych ech, które odbijają się od płytkiego, skalistego dna. To wygląda jak śnieżyca w starym telewizorze, a nie precyzyjny instrument wojenny. A jednak gdzieś tam, w tej akustycznej mgle, czai się śmierć. Zaledwie godzinę temu, w tych wodach o głębokości nieprzekraczającej 60 metrów, radzieckiej produkcji okręt podwodny należący do Korei Północnej posłał na dno konwój z zaopatrzeniem. Trzy statki towarowe płoną teraz jak pochodnie, a 47 marynarzy już nigdy nie wróci do domu. Peterson wie, że zabójca wciąż tu jest. Słyszy to w ciszy, która nastąpiła po eksplozjach. Wróg ukrywa się tuż pod nimi, niewidzialny dla najnowocześniejszej technologii, jaką dysponuje United States Navy. Operatorzy sonaru co 30 sekund wykrzykują nowy namiar. Kontakt, namiar 2, 9, 0. Peterson wydaje rozkaz ataku. Bomby głębinowe lecą do wody. Wybuchy wstrząsają kadłubem niszczyciela, a potem nic. Wypływają tylko martwe ryby i błoto z dna. Kolejny fałszywy cel, kolejna skała, ławica albo termiczna warstwa wody, która oszukała maszynę. To koszmar, którego amerykańscy dowódcy obawiali się od momentu wybuchu wojny w Korei 10 miesięcy wcześniej. Technologia, która wygrała bitwę o Atlantyk, która pokonała niemieckie U-booty na głębokich wodach oceanu, tutaj jest bezużyteczna. Płytkie wody przybrzeżne Korei stały się cmentarzem dla alianckich statków i miejscem bezkarności dla komunistycznych okrętów podwodnych. Statystyki są przerażające. Na każde 10 zgłoszonych kontaktów w wodach płytszych niż 100 metrów, 9 to błędy aparatury. Dziesiąty zazwyczaj ucieka, zanim niszczyciel zdąży podejść do ataku. Peterson z bezsilną wściekłością uderza pięścią w pulpit. Jego sonar wysyła kolejne impulsy w mętną wodę, ale fale dźwiękowe rozbijają się o dno, tworząc akustyczne piekło. Nie wie jeszcze, że rozwiązanie tego problemu nie przyjdzie z laboratoriów badawczych w Waszyngtonie, ani od utytułowanych fizyków. Rozwiązanie narodzi się 200 mil dalej na południe, w głowie 23-letniego chłopaka z Milwaukee, który nawet nie ma dyplomu inżyniera, ale ma jeden bardzo irytujący nawyk. Ciągle stuka palcami w blat stołu. Gdzie nas teraz oglądasz? Napisz swoje miasto w komentarzu. Problem płytkiej wody nie był w 1951 roku czymś zupełnie nowym, ale jego skala w Korei przerosła wszelkie przewidywania. Podczas II wojny światowej alianci zauważyli, że niemieckie U-booty próbowały ukrywać się w płytszych rejonach Morza Północnego czy Bałtyku, gdzie sonar tracił swoją skuteczność. Ale tamte operacje były marginesem Wielkiej Wojny Morskiej. Korea zmieniła wszystko. Półwysep Koreański otoczony jest wodami, które dla operatora sonaru są definicją piekła. Dno jest nieregularne, pełne skał i załamań. Prądy morskie Są silne i głośne. Do tego dochodzi temperatura. Warstwy ciepłej i zimnej wody działają jak lustra, załamując fale dźwiękowe w nieprzewidywalny sposób. A co najgorsze, głębokość. W wodzie o głębokości zaledwie kilkudziesięciu metrów sygnał sonaru, to słynne ping, nie rozchodzi się prosto. Odbija się wielokrotnie między powierzchnią a dnem, tworząc efekt gabinetu luster. Kiedy dźwięk wraca do okrętu, jest zniekształcony, rozmyty i wielokrotny. Odróżnienie metalowego kadłuba okrętu podwodnego od zwykłej skały staje się niemal niemożliwe. Marynarka wojenna USA próbowała wszystkiego. W grudniu 1950 roku inżynierowie z Laboratorium Badawczego Marynarki w Waszyngtonie w pośpiechu modyfikowali częstotliwości sonarów, szukając złotego środka, fali, która przebije się przez ten bałagan. Wynik? Nowe systemy działały gorzej niż stare. W styczniu 1951 roku zainstalowano kierunkowe hydrofony, które miały filtrować szum dna. Efekt? Wykrywalność spadła o kolejne 12%. Sytuacja stała się tak krytyczna, że w lutym 1951 roku Biuro Badań Marynarki zwołało nadzwyczajną konferencję w San Diego. 43 najlepszych fizyków akustyków i specjalistów od sonaru zamknęło się w sali konferencyjnej, by znaleźć ratunek. Atmosfera była gęsta od dymu papierosowego i desperacji. Dr Harold Eckhart, główny fizyk akustyczny marynarki, wstał i przedstawił brutalną diagnozę, która brzmiała jak wyrok. Panowie, sonar na płytkich wodach jest fundamentalnie ograniczony przez prawa fizyki, powiedział Eckhart, wskazując na skomplikowane wykresy propagacji dźwięku. Środowisko akustyczne jest zbyt złożone. Nie da się odfiltrować tego szumu przy obecnym stanie technologii. Jedynym rozwiązaniem jest zmuszenie wroga do wypłynięcia na głębszą wodę poprzez agresywne patrolowanie. Była to strategia, która zawiodła natychmiast. Radzieccy i północnokoreańscy dowódcy nie byli głupcami. Po prostu czekali na dnie, wyłączali silniki i nasłuchiwali, jak amerykańskie niszczyciele przepływają nad nimi bezradnie. Potem, pod osłoną nocy, wynurzali się i torpedowali konwoje. Do marca 1951 roku stawki ubezpieczeniowe dla statków handlowych płynących do Korei potroiły się. Logistycy zaczęli szeptać o tym, że niektóre szlaki zaopatrzeniowe są zbyt niebezpieczne, by ich używać. To groziło załamaniem całej operacji wojennej ONZ. Jeśli nie można dostarczyć amunicji i paliwa na front, wojna jest przegrana. Co gorsza, implikacje sięgały dalej. Jeśli Sowieci mogli bezkarnie operować na płytkich wodach, to Morze Bałtyckie, Śródziemne czy Południowochińskie stawały się dla US Navy strefami śmierci. Kapitan James Touch, dowódca 92. Dywizjonu Niszczycieli, ujął to wprost w ściśle tajnym raporcie z 28 marca. Przegrywamy wojnę na płytkich wodach. Nasze sonary są ślepe. Nasze bomby trafiają w puste morze. Jeśli nie rozwiążemy tego problemu, w ciągu 6 miesięcy stracimy kontrolę nad koreańskim wybrzeżem. Eksperci byli zgodni. Rozwiązanie wymaga lat badań, milionów dolarów i przełomu w nauce. Nie mieli lat. Mieli tygodnie, zanim kolejny konwój wpłynie w strefę śmierci. Subskrybuj, aby zobaczyć nowe historie. I tu na scenę wkracza Julius Julie Krug. Krug ma 23 lata i jest operatorem sonaru drugiej klasy. Sonarman Second Class. Nie jest naukowcem.
Nie skończył MIT ani Harvardu. Pochodzi z Milwaukee w stanie Wisconsin, gdzie jego ojciec prowadził mały warsztat maszynowy. Edukacja Kruga zakończyła się na szkole średniej. Do marynarki wstąpił w 1948 roku głównie dlatego, że chciał zobaczyć świat, a nie dlatego, że czuł powołanie do wojaczki. Trafił do szkoły sonarzystów, bo akurat były tam wakaty. 15 kwietnia 1951 roku Krug pełni służbę na niszczycielu eskortowym USS Bister, patrolującym Morze Japońskie. Statek od 3 miesięcy nie wykrył ani jednego potwierdzonego kontaktu z okrętem podwodnym. Krug, podobnie jak tysiące innych sonarzystów, spędza swoje warty, wpatrując się w ekran pełen bezsensownych plam, walcząc z nudą i poczuciem bezużyteczności. Ale Krug ma ten jeden nawyk. Kiedy się nudzi albo denerwuje, stuka palcami o cokolwiek. O blat stołu w mesie, o ramę swojej koi, o pulpit instrumentów. Brzmisz jak cholerny dzięcioł, przestań wreszcie. Krzyczy na niego Tommy Chen, operator pierwszej klasy, który próbuje spać w kajucie obok. Ale Krug robi to nieświadomie. To jego sposób na rozładowanie napięcia. Podczas popołudniowej wachty 15 kwietnia Krug siedzi przed konsolą sonaru. Jego oczy są zmęczone. Znowu ten sam szum na ekranie. Bezwiednie zaczyna wystukiwać rytm palcami o metalową krawędź obudowy konsoli. Stuk, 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 stuk. Rytm jest automatyczny, ale nagle Krug zauważa coś dziwnego. Jego stukanie wywołuje mikroskopijne wibracje w metalowej obudowie, które przenoszą się przez kadłub statku do wody. Patrzy na ekran sonaru i zamiera. Wśród rozmytego szumu tła widzi malutkie, ale niewiarygodnie ostre piki. Echa jego własnego stukania. Krug przestaje stukać. Wyraźne piki znikają. Zostaje tylko mgła szumu. Stuka znowu. Piki wracają. Ostre, wyraźne, odcinające się od tła. Jak żyletka. W tym ułamku sekundy w głowie chłopaka z warsztatu w Milwaukee rodzi się koncepcja, która umknęła doktorom fizyki. Krug rozumie maszyny intuicyjnie. Rozumie, że standardowy sonar działa jak ciągłe buczenie. Wysyła falę, która miesza się sama ze sobą po odbiciu. To jak próba usłyszenia echa własnego krzyku w jaskini, w której wszyscy inni też krzyczą. A co jeśli zamiast buczeć, sonar by pukał? Krug wyciąga wymięty notatnik i zaczyna gorączkowo szkicować. Rysuje proste urządzenie mechaniczne. To w zasadzie młotek napędzany solenoidem, elektromagnesem, który uderzałby w przetwornik sonaru w krótkich, ostrych, kontrolowanych seriach, zamiast ciągłej fali. Uderzenie, impuls, cisza, uderzenie. Te krótkie, potężne impulsy akustyczne, jak pukanie do drzwi, wracałyby jako echa w przewidywalnych odstępach czasu. Ludzkie ucho i oko operatora mogłoby łatwo odróżnić rytmiczne, powracające puknięcie od chaosu szumu tła. Kiedy o godzinie 16 kończy się wachta, Kruk nie idzie spać. Z notatnikiem pod pachą biegnie do warsztatu elektronicznego okrętu. Szef techników, Chief Robert Walsh, siedzi tam nad rozebranym nadajnikiem radiowym z lutownicą w ręku. Jest zmęczony i brudny. Szefie, mam pomysł na sonar, mówi Kruk bez tchu. Walsh podnosi wzrok z nad oparów kalafonii. Jesteś operatorem, młody, nie technikiem. Daj mi spokój. Wiem, ale niech szef tylko rzuci okiem. Kruk rozkłada swoje koślawe rysunki na stole między śrubokrętami a kablami. Walsh wzdycha, przeciera oczy i patrzy. Przez 30 sekund panuje cisza. Tylko szum wentylacji. Potem Walsh kręci głową. Dzieciaku, ten system projektowali inżynierowie z MIT. Myślisz, że nie wpadli na impulsowanie? Nie tak, szefie. Upiera się Krug i w jego głosie jest coś, co każe Walshowi słuchać. Nieostre mechaniczne uderzenia. Oni zmieniają częstotliwość, bawią się prądem, ale to wciąż jest fala ciągła. A to byłoby jak pukanie, jak uderzanie młotkiem w dzwon, a potem cisza na słuchu. Walsh ma już go odprawić, powiedzieć, żeby wracał do szorowania pokładu, ale zatrzymuje się. Jest w tym pomyśle jakaś brutalna, warsztatowa prostota, która do niego trafia. Fizyka w laboratoriach jest elegancka, wojna jest brudna i prosta. To urządzenie jest proste. Chcesz uderzać w przetwornik sonaru młotkiem, mówi powoli Walsh. Kontrolowanym młotkiem, w rytmie, możemy to przetestować, prosi Krug. Walsh wie, co to oznacza. Modyfikowanie oficjalnego sprzętu marynarki wojennej bez autoryzacji Biura Okrętów, Bureau of Ships, to proszenie się o sąd wojenny. To sabotaż w świetle regulaminu. Ale Walsh spędził w mundurze 20 lat. Widział, jak jego koledzy giną, bo sprzęt zawodził. Daj mi 2 dni, mówi cicho Walsh. I nie mów nikomu ani słowa. Subskrybuj, aby zobaczyć nowe historie. Przez 2 kolejne noce, w tajemnicy, po północy, kiedy warsztat jest pusty, Walsh buduje prototyp. Nie używa atestowanych części, używa śmieci. Bierze solenoid z uszkodzonego systemu naprowadzania torpedy. Wyciąga układ czasowy ze starego radia. Znajduje małą stalową głowicę młotka. Całość montuje na kawałku blachy. To wygląda jak coś skleconego w garażu przez nastolatka, a nie element systemu uzbrojenia niszczyciela. W nocy 18 kwietnia podczas psiej wachty, kiedy na mostku jest spokojnie, Walsh i Krug instalują urządzenie na obudowie przetwornika sonaru. Podłączają prowizoryczne zasilanie. Ręce im drżą, nie ze strachu przed wrogiem, ale przed tym, czy właśnie nie niszczą jedynego sonaru na okręcie. Włączają to. Klank, 1,2 sekundy przerwy. Klank, 1,2 sekundy przerwy. Klank. Rytmiczne uderzenia. Krug patrzy na ekran i nagle wstrzymuje oddech. Zamiast rozlanej zielonej plamy widzi ostre szpilki światła. Wyraźne sygnały powracające w idealnym rytmie. Szum tła wciąż tam jest, ale teraz jest tylko tłem. Prawdziwe echa przebijają się przez niego jak latarnia morska przez mgłę. Jezu, szepcze Walsh. To działa. Testują to przez 20 minut. Różnica jest kolosalna. Cele, które na standardowym sonarze byłyby niewidoczne, tutaj świecą. Ale jest jeden potężny problem. Mechaniczne uderzanie w kadłub generuje dźwięk. Nie tylko impuls sonaru, ale fizyczną wibrację całego okrętu. Jeśli wróg ma hydrofony, a ma, usłyszy USS Bister z odległości wielu mil. To jak chodzenie po lesie i walenie w bęben. Ogłaszamy całemu oceanowi, gdzie jesteśmy, mówi z przerażeniem Walsh. To samobójstwo taktyczne. Krug nie odrywa wzroku od ekranu. Ale my ich widzimy, szefie. W tej chwili jesteśmy cisi, ale ślepi. To chyba lepsze. Następnego ranka muszą przyznać się dowództwu. Krug i Walsh stają przed kapitanem Theodorem Blanchardem i jego zastępcą, komandorem Hricksem. Prezentacja odbywa się w kabinie sonaru. Hricks patrzy na ekran przez 5 minut z kamienną twarzą. Zmodyfikowaliście sprzęt bez autoryzacji, mówi w końcu Hricks. Głos ma lodowaty. Tak jest, sir, odpowiada Walsh. Zainstalowaliście nieatestowane urządzenie, zrobione ze śmieci, na kluczowym systemie bojowym. Tak jest, sir. To podpada pod sąd wojenny. Zapadła długa, ciężka cisza. Słychać tylko szum wentylatorów. W końcu kapitan Blanchard, oficer o reputacji biurokraty trzymającego się przepisów, odzywa się. Synu, zwraca się do Kruga. Nie jesteś inżynierem. Nie masz kompetencji, by ocenić, czy to bezpieczne.
Może to uszkodzić przetwornik, może to zdradzić naszą pozycję. Procedury wymagają testów w laboratoriach, zatwierdzenia przez biuro okrętu. Ile to zajmie? Pyta bezczelnie Krug. Blanchard mruga zaskoczony tonem podwładnego. Miesiące, może rok. A ile okrętów stracimy przez rok, sir? Pytanie zawisa w powietrzu jak oskarżenie. Blanchard wie, że chłopak ma rację, ale wie też, że regulamin jest święty. Nakazuje natychmiastowy demontaż urządzenia. Pisze raport, w którym szczegółowo opisuje nielegalną modyfikację i wysyła go do dowództwa dywizjonu. Jego rekomendacja jest jasna. Technologia wymaga inżynieryjnej weryfikacji przed jakimkolwiek użyciem. To dyplomatyczny sposób powiedzenia. Wyrzućcie to do kosza. Subskrybuj, aby zobaczyć nowe historie. Raport trafia na biurko kapitana Jamesa Thatcha w bazie Yokosuka w Japonii 22 kwietnia. Thatch czyta go dwa razy. Jest wściekły na sytuację na froncie. Traci ludzi, traci statki, a naukowcy rozkładają ręce. Zwołuje zebranie sztabu. Chce opinii, rzuca Thatch, rzucając raport na stół. Czy ten pomysł jest wart ryzyka? Komandor Robert Mills, główny inżynier dywizjonu, kręci głową. Sir, to prymitywne. Walenie młotkiem w przetwornik to nie jest inżynieria, to kowalstwo. Potrzebujemy testów bezpieczeństwa. Thatch uderza dłonią w stół. Każde inne rozwiązanie zawiodło. Naukowcy od pół roku nie zrobili nic, a teraz jakiś dzieciak po liceum buduje w warsztacie coś, co działa, a my mamy czekać rok na pieczątkę. Sir, są kwestie bezpieczeństwa, oponuje Mills. Bezpieczeństwo. Moi ludzie giną. To jest moje zmartwienie o bezpieczeństwo, krzyczy Thatch. Wtedy odzywa się porucznik Sarah Chen, oficer operacyjny. Sir, nawet jeśli to działa, jest problem taktyczny. To pukanie jest głośne. Zdradzimy swoją pozycję każdemu okrętowi podwodnemu w promieniu 10 mil. To handel wymienny, odpowiada Thatch, uspokajając się nieco. Lepsza wykrywalność kosztem skrytości. Co nam po skrytości, jeśli jesteśmy ślepi? Wolę być głośny i skuteczny, niż cichy i martwy. W pokoju wybucha kłótnia. Oficerowie przekrzykują się nawzajem. Mills grozi formalnym protestem. Thatch słucha ich przez 2 minuty, po czym wstaje. Cisza zapada natychmiast. Dość. Zrobimy tak. USS Bister przeprowadzi kontrolowany test na poligonie morskim. Jeśli to zadziała, zamontujemy to na 3 kolejnych niszczycielach. Biorę to na siebie. Jeśli ktoś ma problem, niech napisze raport, a ja dołączę go do mojego listu do admirała, w którym wyjaśnię, dlaczego próbujemy wygrać tę wojnę. Wychodząc z sali, szef sztabu szepcze do Thatcha. James, jeśli to pójdzie źle, twoja kariera jest skończona. Thatch patrzy na niego zimno. Jeśli stracimy kontrolę nad tymi wodami, skończy się znacznie więcej niż moja kariera. 25 kwietnia 1951 roku. USS Bister wypływa na testy. Scenariusz jest prosty. Bister ma znaleźć amerykański okręt podwodny USS Pickerel, który będzie symulował wroga w płytkich wodach Morza Japońskiego. Głębokość od 50 do 80 metrów. Test zaczyna się o 09 Blazymury. Przez 40 minut Bister używa standardowego sonaru. Wynik 0. Operatorzy zgłaszają 6 kontaktów. Wszystkie to fałszywe alarmy. Skały, prądy, ryby. Okręt jest ślepy. O 09:45 przełączają się na system Kruga. Rozlega się rytmiczne stukanie. Półtorej minuty później Operator Chen krzyczy. Kontakt! Namiar 285. Odległość 2800 yardów. Cel w ruchu. Prędkość 4 węzły. Śledzą cel bezbłędnie przez 6 minut. O 02:53 USS Pickerel wynurza się dokładnie tam, gdzie wskazał sonar. Przez kolejne 3 dni przeprowadzają 27 symulacji. Skuteczność standardowego sonaru 11%. Skuteczność systemu pulsacyjnego Kruga 73%. To nie jest poprawa. To jest rewolucja. Ale dowódca USS Pickerel zgłasza coś niepokojącego po wynurzeniu. Słyszeliśmy was z 3 mil. To brzmi, jakby ktoś walił młotem w kadłub. Wiedzieliśmy dokładnie, gdzie jesteście. Touch podejmuje decyzję. Instalować na 3 kolejnych okrętach. 12 dni później, 12 maja 1951 roku, niszczyciel USS Colette, wyposażony w system Kruga, patroluje Morze Żółte. Jest noc. Głębokość 60 metrów. Idealne warunki dla wroga. Subskrybuj, aby zobaczyć nowe historie. Operator sonaru trzeciej klasy, Raymond Kowalski, siedzi na wachcie. Morze jest spokojne. O godzinie 03:27 Kowalski słyszy zmianę w rytmie powrotnego echa. Stuk, cisza, stuk, odbicie. Kontakt sonarowy, namiar 045. Odległość 3200 yardów. Cel zanurzony. Idzie na południe. Na mostku i w Centrum Informacji Bojowej CEC napięcie sięga zenitu. To nie są ćwiczenia. Porucznik Morrison pyta. Poziom pewności? Wysoki, ser. Sygnał jest czysty. To nie jest skała. To metal. Colette zwiększa prędkość. O 03:34. Kontakt zmienia kurs. Wróg wie, że został wykryty. Słyszy pukanie. Próbuje uciekać, wykonuje gwałtowny zwrot. Na starym sonarze zgubiliby go w szumie własnych śrub i echa od dna, ale tutaj każde puknięcie sonaru wraca z bezlitosną precyzją. Kowalski widzi go jak na dłoni. Przygotować bomby głębinowe. O 03:41. Kole zrzuca 8 bomb ustawionych na eksplozję na głębokości 50 metrów. Wybuchy podnoszą wielkie słupy wody za rufą. Przez minutę sonar jest głuchy od hałasu eksplozji. Wszyscy na mostku wstrzymują oddech. Czy znowu uciekł? Czy to była kolejna ławica ryb? O 03:43. Kowalski melduje głosem, który lekko drży. Kontakt zatrzymał się. Słyszę odgłosy pękania. Odgłosy niszczenia kadłuba. 4 minuty później na powierzchnię wypływa plama ropy. Potem kawałki drewna z pokładu. A na końcu ciało marynarza w mundurze północno-koreańskiej marynarki. To pierwsze potwierdzone zniszczenie okrętu podwodnego na płytkich wodach przy użyciu systemu pulsacyjnego. W ciągu następnych 6 tygodni 4 niszczyciele wyposażone w młotki Kruga, jak zaczęto je nazywać, zatopiły 11 wrogich okrętów podwodnych. To była rzeź. Wcześniej skuteczność wynosiła 0. Teraz na każde 3Q7 starcia przypadał jeden zatopiony wrogim okręt. Straty w konwojach spadły o 67% w ciągu jednego miesiąca. Ale najbardziej fascynujący dowód skuteczności przyszedł od samego wroga. W lipcu 1951 roku Amerykanie przejęli dokumenty z uszkodzonego radzieckiego okrętu S-51. W dzienniku pokładowym kapitan Aleksiej Wołkow zapisał pod datą 15 maja. Amerykanie używają nowej metody detekcji. Słyszymy mechaniczne stukanie, które niesie się na wielkie odległości. Kiedy słyszymy pukanie, wiemy, że nas znaleźli. Standardowe manewry unikowe nie działają. Straciliśmy 3 łodzie w 2 tygodnie. Rekomenduję unikanie płytkich wód do czasu opracowania środków zaradczych. Sowieci byli przerażeni. Nazywali to duchem pukającym.
Raport wywiadu radzieckiego z czerwca 1951 roku przyznawał z niechęcią: Amerykanie poświęcili skrytość dla wykrywalności. To prymitywne, ale w tych warunkach zabójczo skuteczne. Subskrybuj, aby zobaczyć nowe historie. Do sierpnia 1951 roku marynarka zainstalowała system na 47 niszczycielach. Inżynierowie z Waszyngtonu w końcu dopracowali projekt. Zastąpili prowizoryczny młotek Walsha bardziej zaawansowanym systemem elektromagnetycznym, ale zasada pozostała ta sama. Krótki, rytmiczny impuls. To głupie rozwiązanie, wymyślone przez chłopaka, który lubił stukać palcami, uratowało szacunkowo 1400 istnień ludzkich w ciągu ostatnich 18 miesięcy wojny w Korei. A co stało się z Juliusem Krugiem? Nigdy nie szukał sławy. Kiedy kapitan Touch, już jako bohater, zarekomendował go do medalu marynarki wojennej i piechoty morskiej, Krug próbował odmówić. To szef Walsh zbudował maszynę, napisał w liście. Ja miałem tylko pomysł. Wielu gości ma pomysły. On sprawił, że to zadziałało. Ostatecznie obaj otrzymali medale podczas cichej ceremonii na pokładzie USS Bister. Krug został awansowany na podoficera pierwszej klasy. Po zakończeniu wojny w 1953 roku Julius Krug zdjął mundur, spakował worek i wrócił do Milwaukee. Przez następne 37 lat pracował w warsztacie swojego ojca, naprawiając kosiarki i silniki samochodowe. Nigdy nie opowiadał klientom, że zmienił losy wojny morskiej. Nawet jego rodzina znała tylko zarys tej historii. Kiedy w 1986 roku lokalny dziennikarz dotarł do niego i poprosił o wywiad, Krug odmówił. Prawdziwi bohaterowie to ci, którzy nie wrócili, powiedział krótko przez domofon. Ale marynarka nie zapomniała. System pulsacyjny stał się fundamentem dla nowoczesnych sonarów aktywnych. Dzisiejsze supernowoczesne niszczyciele klasy Arleigh Burke używają cyfrowych wersji tej samej koncepcji, precyzyjnego timingu impulsów w wodach przybrzeżnych. W 1989 roku 71-letni Krug został zaproszony do szkoły podyplomowej marynarki w Monterey. Zgodził się przyjechać tylko pod warunkiem, że będzie mógł zabrać ze sobą Roberta Walsha, który miał wtedy 83 lata. Stali tam przed salą pełną oficerów i inżynierów. Krug pokazał swoje koślawe szkice z 1951 roku. Walsh pokazał replikę młotka zrobioną ze śmieci. Jeden z młodych kadetów zapytał, skąd pan wiedział, że to zadziała? Skąd pan wiedział, że proste rozwiązanie przebije lata badań naukowych? Krug uśmiechnął się, postukał palcami w mównicę. Ten sam nerwowy tik, który wszystko zaczął. Nie wiedziałem, odpowiedział, ale wiedziałem, że skomplikowane rozwiązania nie działały. Czasem jak jesteś w kropce, musisz spróbować czegoś, co wydaje się głupie. Najgorsze, co się stanie, to porażka, ale jeśli nie spróbujesz, to już przegrałeś. Na pogrzebie Kruga w 2003 roku pojawiła się garstka weteranów. Tommy Chen, ten sam, który kiedyś krzyczał na niego za stukanie w kajucie, powiedział nad grobem: Julie uratował mi życie co najmniej 3 razy i pewnie setki razy innym, którzy nawet nie znają jego imienia. Dzięki niemu wróciliśmy do domu. Historia Juliusa Kruga to lekcja nie o technologii, ale o pokorze. O tym, że czasem największe innowacje nie rodzą się w sterylnych laboratoriach, ale w brudnych warsztatach, w głowach ludzi, których inni lekceważą. Pytanie brzmi, czyje pomysły my dzisiaj odrzucamy, bo wydają się zbyt proste albo pochodzą od niewłaściwej osoby. Subskrybuj, aby zobaczyć nowe historie.